Program ma dwie co najmniej zasadnicze wady. Po pierwsze, społeczeństwo, a także jednostka, ludzie żyją w czasie. I nawet gdyby przyjąć, że ten mechanizm, o którym tutaj mowa, który jest jakby podstawą całego programu, rzeczywiście by funkcjonował, to i tak oznaczałoby to, że bardzo wielka część Polaków przez długi czas, bo to trzeba liczyć w dziesięcioleciach, byłaby wyłączona z tego procesu szybkiego rozwoju. Jakie problemy stoją przed nami? Sprawa pierwsza, która odnosi się zarówno do polityki wewnętrznej, jak i odnosi się do naszej aktywności na forum Unii Europejskiej. To jest kwestia wyboru między dwoma modelami rozwoju. Między rozwojem polaryzacyjno-dyfuzyjnym, jak to się uczenie nazywa w dzisiejszym języku partii rządzącej, czyli takim rozwojem, który zakłada, że te miejsca tutaj zaznaczone na mapie będą jeszcze mocniejsze, jeszcze wyższe, jeszcze dużo wyższe, a później będziemy mieli proces dyfuzji. To jest przeniesienie pojęcia z zakresu biologii, dyfuzja międzykomórkowa czy chemii.
Tuska szuka usprawiedliwienia swojej braku kompetencji w kieszeniach Polaków, w kieszeniach nas wszystkich. Od pierwszego stycznia prawdopodobnie wzrośnie podatek V A T. To odbije się na kosztach utrzymania każdej rodziny. Wzrosną ceny żywności, bo wzrosną ceny paliwa, dodatkowo wzrośnie akcyza na paliwo, wzrosną ceny energii elektrycznej. Od jutra wzrastają ceny gazu. Po raz drugi w tym roku, pierwszego czerwca już jedna podwyżka została wprowadzona, a pierwszego stycznia poprzez podwyższenie V A T-u kolejna podwyżka cen gazu. To wszystko negatywnie odbije się szczególnie na budżecie rodzin średnio i gorzej sytuowanych.